Cześć, witam Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji tunera DVB-T2. Tym razem będzie to tuner z serii tych tunerów mini wpinanych bezpośrednio do telewizora, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem z Waszej strony. Jest to tuner marki Opticum, model Air NS. No i dzisiaj sobie sprawdzimy, jak ten tuner działa, jakie posiada oprogramowanie, no i przede wszystkim jak radzi sobie z wyszukiwaniem i odtwarzaniem kanału w tym nowym standardzie DVB-T2 z kodekiem H.265 HEVC. Na początek oczywiście zapoznajmy się z zawartością tego zestawu. No i tak wygląda cały zestaw po wypakowaniu z pudełka. No i jak widzicie, mamy tutaj nasz tuner. Zobaczcie, wykonany oczywiście z całości z tworzywa sztucznego, ale bardzo dużo otworów wentylacyjnych na każdej jego krawędzi, dzięki czemu mam nadzieję, że będzie tutaj świetnie odprowadzał ciepło i nie będzie miał tutaj problemów z przegrzewaniem. Jeżeli chodzi o złącza, które zostały na tym tunerze umieszczone, to tutaj zintegrowane z tunerem złącze HDMI, więc wystarczy, że wepniemy go bezpośrednio do telewizora. Z tyłu mamy wejście na tutaj ten odbiornik pilota oraz wejście do podłączenia anteny. Krawędź tutaj ta nasza prawa jest pusta, natomiast na lewej krawędzi mamy złącze zasilania, złącze mikro USB. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten tuner. Jeżeli macie problem z wpięciem tego tunera do złącza HDMI, ponieważ na przykład macie jakieś tutaj inne urządzenia podłączone do sąsiadujących portów, to wystarczy skorzystać z takiego adaptera, który jest w zestawie. Wówczas wpinamy tuner do tego adaptera. No i tutaj mamy już typową złączkę HDMI małą i możemy bez problemu wpiąć w ten sposób ten tuner do telewizora. Jeżeli chodzi o podłączenie anteny, to mamy w zestawie adapter antenowy, który musimy oczywiście dokręcić do tunera i wówczas już wpinamy tutaj sobie przewód antenowy. Odbiornik pilota oczywiście musimy podłączyć do tego tutaj złącza IR, żeby nam po prostu odbierał sygnał z pilota. W tym odbiorniku znajduje się też dioda LED informująca nas o stanie pracy urządzenia, czyli jeżeli urządzenie pracuje, to jest kolor zielony, jeżeli jest w trybie uśpienia, kolor czerwony. No i teraz pozostaje nam jeszcze podłączyć tutaj zasilanie. Jak widzicie, w zestawie mamy specjalny przewód do zasilania. I zauważcie, z jednej strony mamy złącze USB, które należy podłączyć do źródła zasilania, na przykład do USB w telewizorze, jeżeli macie telewizor z zasilaniem, a jeżeli nie macie w telewizorze złącza USB, to będziecie musieli tutaj skorzystać z jakiegoś zewnętrznego zasilacza. Taki zasilacz nie znajduje się w zestawie.
Natomiast pasuje każdy zasilacz od smartfona, tableta. Tutaj nie ma problemu, wystarczy 1 A 5 V. Z drugiej strony mamy tutaj złącze to micro USB, które wpinamy do tunera. I zauważcie, że mamy tutaj jeszcze gniazdo USB, czyli będziemy mogli sobie podłączyć jakieś tutaj pendrive'y, dyski zewnętrzne i na przykład sobie na nie nagrywać materiały wideo lub też odtwarzać z takich dysków też wasze materiały. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o budowę, wykonanie samego tunera oraz jego tutaj montaż. Teraz zobaczmy sobie jeszcze tego pilota zdalnego sterowania. Konstrukcja myślę, że też bardzo dobrze Wam znana. Zwężany pilot od góry, szerszy w miejscu baterii. No i teraz zobaczcie, przyciski są miękkie, nie klikające. To jest dla wielu osób ważna informacja. No i to bardzo najważniejsze, mamy blok przycisków programowalnych, blok przycisków samouczących się, czyli możemy sobie tutaj skopiować funkcję z pilota od telewizora. No i na przykład uruchomić telewizor, wybrać źródło sygnału, regulować dźwięk w telewizorze bezpośrednio właśnie za pomocą jednego pilota. Przyciski multimedialne, funkcyjne, no i tutaj główny joystick sterujący, przycisk info, powrotu oraz exit i menu wokół joysticka. Ok, tyle odnośnie tego pilota. Ja sobie teraz podłączę ten tuner do telewizora, no i zobaczymy sobie, jak wygląda jego menu, jak wygląda kwestia wyszukiwania kanałów oraz jak wygląda kwestia odbioru telewizji na tym urządzeniu. Ok, jak widzicie, tuner został już podłączony do telewizora. Tak wygląda ten jego pierwszy ekran konfiguracyjny. Widzimy też, że na tym odbiorniku świeci nam się zielona dioda. Ja tutaj skorzystałem z powerbanka, ponieważ ten monitor nie ma wyjścia USB, więc żeby zasilić ten tuner, to potrzebowałem albo podłączyć zasilacz, albo właśnie powerbank. Podłączyłem oczywiście sobie przewód HDMI do telewizora, wybrałem odpowiednie źródło sygnału i tak naprawdę to jest wszystko. Wspominam o tym, ponieważ bardzo często w komentarzach piszecie, że macie problem z samym podłączeniem takiego tunera do telewizora, nie wiecie, jak to zrobić. Dlatego jeszcze raz powtarzam, w przypadku wszystkich tunerów DVB-T2, czy to właśnie takich małych, czy tych większych pudełkowych, łączymy telewizor z tunerem za pomocą przewodu HDMI, podłączamy zasilanie, wybieramy w telewizorze odpowiednie źródło sygnału, czyli HDMI 1, HDMI 2 czy też 3, w zależności do którego podłączyliście tuner.
No i tak naprawdę powinno wszystko Wam działać. Ale czasem spotykam się z komentarzami pod filmami, że podłączyliście wszystko tak jak potrzeba, świeci się dioda zielona na tunerze czy na odbiorniku tak jak teraz, natomiast nie ma obrazu na telewizorze. Przyczyną zazwyczaj jest rozdzielczość, która akurat może być nieobsługiwana przez Wasz telewizor. Tunery zazwyczaj są tutaj domyślnie ustawiane w rozdzielczości 1080, przeważnie I lub też P. I niektóre telewizory, na przykład starsze, nie obsługują takiej rozdzielczości, dlatego też macie diodę zieloną, tuner pracuje, natomiast nie ma obrazu. Podobnie może być też w przypadku tych najniższych rozdzielczości i również telewizory nowsze mogą tych najniższych częstotliwości nie obsługiwać i wówczas też Wam się nic nie wyświetla na ekranie. Dlatego zazwyczaj na każdym pilocie macie przycisk odnośnie zmiany rozdzielczości. W tym tunerze jest to przycisk zielony oznaczony V format. No i teraz jeżeli byśmy po prostu go przycisnęli, to nawet nie mając obrazu możemy zmieniać rozdzielczości. Jak widzicie, zmieniła nam się teraz rozdzielczość 1080p 50 Hz na 60 Hz. Następnie będziemy mieć niskie rozdzielczości poprzez te wyższe 720p do 1080 właśnie p 60 Hz włącznie. Więc jeżeli nie macie obrazu na telewizorze, tuner Wam się zaświecił, to zawsze szukajcie przycisku do zmiany rozdzielczości i próbujcie taką rozdzielczość sobie zmienić. Na pewno w pewnym momencie obraz Wam się pojawi i później będziecie mogli już sobie to wszystko konfigurować. Ok, tyle odnośnie wstępu. Teraz przejdźmy sobie do tego już menu konfiguracyjnego. Jak widzicie, już na tym pierwszym ekranie możemy dość dużo opcji sobie ustawić, ponieważ mamy wybór języka, kraju, właśnie rozdzielczości. Możemy też włączyć, wyłączyć zasilanie anteny. Możemy zaznaczyć, czy chcemy wyszukać kanały wszystkie, czy też te niekodowane. Możemy włączyć funkcję LCN lub też skorzystać z trybu automatycznego. Może zostawmy tutaj na automacie i przechodzimy sobie do wyszukiwania kanałów. Tak wygląda okno, w którym te kanały nam się będą wyszukiwały. Tak więc dość klasycznie, kanały telewizyjne, radiowe. Tutaj mamy przeszukiwane multiplexy. No i teraz ja sobie te kanały tutaj wyszukam i za chwilę do Was już wrócę z gotową listą kanałów. Ok, kanały mamy już wyszukane. No i teraz zobaczcie, tak wygląda lista kanałów. Jak pewno zauważyliście, są one ułożone tutaj w kolejności LCN, więc to już jest na pewno plus. Teraz zobaczmy, czy wszystkie kanały nam się wyszukały. Jak widać, tutaj te poszczególne multiplexy działają ok. Są multiplexy od TVP, jest też multiplex tutaj ósmy, z którym macie często problemy.
Zobaczmy jeszcze na kanał Wydarzenia 24. No i tutaj również ten kanał został wyszukany, czyli wszystkie dostępne kanały w mojej okolicy zostały poprawnie wyszukane. Zobaczmy sobie kanał Wydarzenia 24. I teraz zobaczcie, ja sobie jeszcze włączyłem dźwięk. Jak widzicie, obraz, dźwięk działa bez problemu. Teraz zobaczmy na pozostałych kanałach. Zaczynamy od dwójki. Tutaj również dźwięk, obraz bez problemu. Na plus, jak się okazało, kanały możemy też bez problemu zmieniać tymi przyciskami podłużnymi, więc to, myślę, ucieszy wielu użytkowników. I przy okazji zobaczcie sobie, jak wygląda czas reakcji tunera na zmianę kanałów. Myślę, że jest ok, natomiast jest to około sekundy, półtorej sekundy ten czas zmiany kanału. No i co ważne, zauważcie, po zmianie kanałów nie mamy żadnych tutaj przycięć, artefaktów, stop klatek, więc jak widać, tuner działa szybko, płynnie, no i myślę, że niezawodnie. To teraz klasycznie sprawdźmy sobie działanie przycisku Info, czyli mamy nazwę kanału, jego numer, opis pozycji programowej, czyli co nadawane jest obecnie i co będzie nadawane w następnej kolejności. Jest też data i godzina, natomiast nie widzę tutaj niestety paska postępu i to jest taki moim zdaniem mały minus. Drugie przyciśnięcie przycisku Info rozwija nam opis danej pozycji programowej. Widzimy tytuł serialu, jego odcinek, widzimy też opis tej pozycji programowej, natomiast nie widzę tutaj jakichś aktorów, daty produkcji, reżyserów itd. Więc też mógł ten opis być jeszcze nieco bardziej rozbudowany. Trzecie przyciśnięcie przycisku Info, jak widzicie, pokazuje nam jakość oraz siłę sygnału. Ok, to teraz przejdziemy do EPG. Jak widzicie, EPG w takiej formie telewizyjnej, którą dużo osób preferuje, czyli widzimy mniej więcej tutaj, na jakim etapie oglądania jesteśmy i możemy sobie sprawdzić program dla wybranego kanału tutaj na dowolną godzinę. Lista kanałów jest po lewej stronie. Mamy podgląd oczywiście tutaj w tym górnym prawym rogu. Informacje tutaj o danym kanale po lewej stronie. Natomiast jeden minus oczywiście, jak w przypadku większości tunerów DVB-T2. Jeżeli sobie przejdziemy na kolejny kanał, to zauważcie, że w podglądzie automatycznie też nam się zmienia oglądany program. Tak więc tutaj to jeszcze jest moim zdaniem do poprawki. Jeżeli sobie na jakiejś tej wybranej pozycji programowej klikniemy OK, to rozwija nam się opis tego programu w podobnej formie jak w przypadku tutaj przycisku Info, czyli mamy informację o tytule, odcinku i opis programu, natomiast nie widzę tutaj też żadnych aktorów, daty produkcji, reżyserów itd.
Możemy oczywiście sobie programować nagrania z tej pozycji, czyli przycisk zielony. I teraz do wyboru mamy tryb, czyli czy ma się nam nagrywać jeden raz, czy też codziennie dany program. Następnie mamy usługę timera, czy ma być to nagrywanie, czy też uruchomienie się tunera na wybranym kanale. Domyślnie jest nagrywanie i moim zdaniem jest to lepsze rozwiązanie. Nazwa kanału, data, godzina. Oczywiście taką godzinę możecie sobie rozpoczęcia nagrania edytować. I mamy czas trwania tego nagrania i taki czas też możemy sobie tutaj bez problemu edytować. Możemy sobie wydłużyć takie nagranie i po zapisaniu oczywiście będziemy mieć taki program już zaprogramowany. Teraz przejdziemy do menu tego tunera. No i teraz jak widzicie mamy tutaj takie kafelki po lewej stronie. No i zaczynamy tutaj może od góry. Lista kanałów telewizyjnych, czyli zarządzanie naszymi kanałami. To w tym miejscu będziemy oczywiście mogli sobie układać nasze listy kanałów. Będziemy mogli tutaj układać listy kanałów ulubionych, blokować kanały, pomijać, przesuwać, edytować. Jeżeli chcemy tutaj przesunąć jakiś... Jeżeli teraz będziemy chcieli jakiś kanał przesunąć na liście kanałów, to przycisk numer 4 przesuń. Zaznaczamy sobie wybrany kanał, niech to będzie Polsat i teraz przenosimy go na pozycję pierwszą. Ponieważ nie wyłączyliśmy funkcji LCN, to zauważcie, że kanał, pomimo że przeniósł się na pozycję pierwszą, to dalej ma numer czwarty. Podobnie robimy z kolejnymi kanałami. Zauważcie, przenosimy je do góry, natomiast ciągle ta kolejność jest niepoprawna. Jeżeli teraz sobie wyjdziemy z tej funkcji i wyłączymy sobie funkcję LCN, to zobaczmy, co się teraz wydarzy. Wracamy do naszej listy kanałów, wybieramy opcję 4, czyli przesuń. I teraz zauważcie, chcemy na przykład przenieść tutaj kanał, niech będzie TVP Sport na pierwszą pozycję. Zaznaczamy go, przechodzimy do pozycji pierwszej, zatwierdzamy i jak widzicie został poprawnie ustawiony. Kolejny kanał przenosimy na pozycję drugą i znów poprawnie nam się ustawił. Czyli w ten sposób możemy sobie budować listę kanałów, natomiast pamiętajcie zawsze, żeby to było możliwe, to musimy wyłączyć funkcję LCN. Teraz jeżeli chodzi o kanały ulubione, to jak widzicie jedynka, kanały ulubione, wybieramy grupę kanałów i teraz ile mamy tych grup? Mamy 8 grup kanałów, czyli możemy stworzyć sobie 8 dowolnych list kanałów ulubionych. Po wybraniu jakiegoś kanału oczywiście możemy go dodać do wybranych grup. Następnie wychodzimy, zaznaczamy kolejny kanał, który chcemy dodać do jakiejś grupy i zaznaczamy, do której grupy ma on trafić. W ten sposób tworzymy sobie bardzo łatwo własne listy kanałów ulubionych. Druga zakładka, czyli właśnie ta nasza funkcja LCN, którą sobie wyłączyliśmy. Ja zostawię teraz tutaj w automacie, ponieważ ta kolejność, która jest domyślnie, mi odpowiada. Następnie mamy skanowanie ręczne i automatyczne. Automatyczne Wam już pokazywałem, więc teraz zaglądnimy do skanowania ręcznego.
I zobaczmy, pasmo VHF od kanału 5 do kanału 12 i pasmo UHF od kanału 21 do 69, czyli wszystkie multiplexy bez problemu nam się na tym tunerze będą wyszukiwały. Przechodzimy do kolejnej zakładki. Tutaj mamy ustawienia systemu, czyli ustawienia języka, system telewizyjny, rozdzielczość, proporcje ekranu, cyfrowe wyjście audio, no i HDMI CEC. Jak widzicie, jest funkcja dostępna w tym tunerze. Możemy z niej też jak najbardziej tutaj skorzystać. Przechodzimy dalej, ustawienia wyświetlania. Możemy regulować jasność, kontrast, saturację, odcień oraz ostrość obrazu, czyli bardzo dużo ustawień. Jak na tuner DVB-T2 muszę powiedzieć, że wygląda to naprawdę nieźle. Ustawienia czasu lokalnego, ustawienia timerów, czyli te nasze listy zaprogramowanych nagrań, które mają nam się zapisać. Ochrona rodzicielska, tutaj oczywiście jest hasło, same zera wpisujemy i możemy zablokować menu tego urządzenia hasłem. Możemy ustawić blokadę według wieku, czyli ustawić wiek dziecka i jeżeli jakiś program będzie nieodpowiedni, to automatycznie tuner nam zablokuje taki kanał, będzie wymagał pisania hasła. No i też w tym miejscu możemy zmienić to hasło domyślne. Następnie ustawienia OSD, czyli czas wyświetlania napisów, czas tutaj wyświetlania samego OSD, przeźroczystość tego OSD, to wszystko możemy sobie regulować. Ulubione, czyli zarządzanie tymi naszymi listami kanałów ulubionych i tutaj jak widzicie możemy każdą taką grupę sobie nazwać według tutaj naszych już preferencji, nadać im indywidualne nazwy, poopisywać sobie to wszystko, więc tutaj też myślę, że ok. Ustawienia audiodeskrypcji, możemy ją włączyć, wyłączyć, ustawić tutaj też głośność tej audiodeskrypcji, poziom. Tak więc jeżeli ktoś z tego korzysta, to myślę, że znajdzie tutaj wszystkie potrzebne ustawienia. Następnie zarządzanie dyskiem zewnętrznym. Jak widzicie, ja sobie tu podłączyłem pendrive'a, jest on tutaj wykrywany, ma on tutaj około 30 giga. Tutaj nam pokazuje 28,64. Widzimy, ile mamy wolnego miejsca i jaki system plików, czyli nawet takie większe pendrive'y też bez problemu ten tuner obsługuje. Ustawienia PVR, czyli nagrywania. Możemy tutaj włączyć funkcję właśnie Timeshift. Skok o ile sekund, domyślnie jest 30 sekund, natomiast może być to od 30 sekund do 30 minut. No i inne ustawienia, czyli możemy włączyć, wyłączyć zasilanie anteny, odtwarzane kanały wszystkie, ogólnodostępne, zakodowane. No i tutaj mamy jeszcze tryb automatycznego wyłączenia się, przejścia w tryb standby po ilu godzinach. Maksymalnie jest to tutaj, jak widzicie, 10 godzin, minimalnie 1 godzina. Ok, kolejna zakładka, czyli narzędzia. I tutaj mamy wersję sprzętu oraz też wersję oprogramowania. Jak widzicie, oprogramowanie jest 27 maja tego roku, więc całkiem świeże. Przywracanie ustawień fabrycznych, upgrade, czyli wgrywanie nowszej wersji poprzez USB, no i bezpieczne odinstalowywanie dysków podłączonych do tego tunera. Ostatnia zakładka, czyli Media Player i tutaj mamy dostęp do naszych nagrań PVR. Jeżeli sobie zaraz jakieś zarejestrujemy, to będziemy mogli tu je przeglądać. Dostęp do naszych materiałów wideo na dyskach zewnętrznych, na pendrive'ie, do muzyki i do zdjęć. Tak wygląda menu tego tunera. Teraz jeżeli chodzi o działanie funkcji Timeshift i nagrywania. Funkcja Timeshift uruchamiamy. No i zobaczcie, ta funkcja działa nam już od momentu zmiany kanału, czyli działa w automacie, nie musimy jej uruchamiać za każdym razem. Jak widzicie, w tym momencie zatrzymaliśmy się na czwartej sekundzie, natomiast nagranie jest w trakcie. Teraz jeżeli sobie go odblokujemy przyciskiem play pauza, no to go oglądamy dalej od tej sekundy, w której go zatrzymaliśmy. Zatrzymujemy jeszcze raz i wznawiamy nagranie. I teraz jak widzicie, możemy takie nagranie przesuwać do przodu, do tyłu, maksymalnie z prędkością 24 razy. I teraz zobaczcie, zmieniamy sobie kanał. Nie uruchamiamy funkcji Timeshift ręcznie, czyli materiał nam tutaj się odtwarza na żywo. Natomiast jeżeli byśmy teraz chcieli się cofnąć do tyłu, to zobaczcie, jest taka możliwość, ponieważ tuner automatycznie rozpoczyna nagrywanie materiału po każdej zmianie kanału, czyli od razu mamy możliwość korzystania z tej funkcji Timeshift. Czyli to jest, myślę, to, o co wiele osób pytało w przypadku recenzji tunerów DVB-T2, a co tak naprawdę bardzo rzadko spotykamy w tego typu urządzeniach. Tak więc tutaj duży plus za działanie funkcji Timeshift. Teraz sprawdźmy funkcję nagrywania. Przycisk REC na pilocie. Nagrywanie nam się rozpoczyna automatycznie i będzie trwało 2 godziny. Jeżeli chcemy ten czas zmienić, to podczas nagrywania naciskamy jeszcze raz przycisk nagrania i wówczas mamy tutaj czas trwania takiego nagrania, który możemy edytować. I teraz na przykład wydłużymy to nagranie do 3 godzin 30 minut. OK, zatwierdzamy, exit i jak widzicie automatycznie ten czas nagrania nam się zmienił. W ten sposób możemy sobie go ręcznie regulować. Podczas nagrywania, jeżeli sobie przyciśniemy listę kanałów, to widzimy tylko kanały z tego multiplexu, którego aktualnie nagrywamy dany program i które kanały będziemy mogli sobie jednocześnie podczas nagrywania oglądać. Tak więc tutaj myślę, że jak najbardziej OK. Zatrzymujemy nagranie.
No i w tym momencie nagranie już jest zapisane na naszym dysku. Wchodzimy w opcję PVR i teraz zobaczcie, to są nasze nagrania. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj tytuły nagrań, to tylko widzimy, z jakiego kanału nagrywaliśmy i w jakich godzinach to nagranie było zrealizowane, czyli tutaj żadnych innych informacji nie znajdziemy. Natomiast jest też tutaj opcja na przykład opisywania tych nagrań, bo o to też często właśnie pytacie, czy jest możliwość edycji nazw takich kanałów, opisywania sobie tutaj jakoś po swojemu, więc jak najbardziej mamy taką możliwość i możemy sobie tutaj nadawać dowolne nazwy kanałów. Oczywiście przyciśnięcie OK powoduje nam uruchomienie odtwarzacza i uruchomienie naszego nagrania, które też możemy sobie tutaj oczywiście przesuwać do przodu, do tyłu. Jak pamiętacie, maksymalna prędkość przewijania to jest 24 razy. Ok, to sprawdźmy sobie jeszcze czas uruchomienia się tego tunera z trybu standby, czyli wyłączymy sobie w tym momencie odbiornik. No i teraz power, czas start i czekamy, aż pojawi nam się obraz na ekranie telewizora. No jak widzicie, jest to około 15 sekund, czyli taki, myślę, standardowy czas uruchomienia się urządzenia. Ok, myślę, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję tunera Opticum Air NS. Jak widzieliście, tuner bez problemu radzi sobie z wyszukiwaniem wszystkich kanałów nadawanych w tym nowym standardzie DVB-T2 z kodekiem H.265. Szybkie działanie, płynne, szybka zmiana kanałów, bez żadnych artefaktów, zacięć, spowolnień. Mamy też bardzo dobrą jakość wyświetlanego obrazu. Dużym plusem jest automatyczna funkcja Timeshift, która uruchamia się po każdej zmianie kanałów, czego brakuje w większości tunerów tego typu. Całkiem przyzwoite EPG w formie właśnie takiej telewizyjnej. Jeżeli miałbym wskazać jakieś słabsze strony tego tunera, to podobnie jak w przypadku wszystkich obecnie sprzedawanych tunerów DVB-T2, nadal nie mamy obsługi telewizji hybrydowej HBB TV. Brakuje mi tutaj paska postępu pod przyciskiem info. No i też trochę brakuje mi tutaj jakichś szczegółowych opisów poszczególnych pozycji programowych, czyli brakuje mi tutaj aktorów, reżysera, roku produkcji filmów czy też seriali, więc to jeszcze zostało do poprawy. Pomimo tych tutaj niedociągnięć, tuner oceniam bardzo pozytywnie. Myślę, że jeżeli szukacie małego, funkcjonalnego tunera, którego schowacie za telewizorem, którego będziecie mogli zasilać bezpośrednio z gniazda USB telewizora i też sterować jednym pilotem oboma urządzeniami, to tutaj Opticum Air NS jak najbardziej jest tunerem godnym polecenia. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam oczywiście jak zwykle dziękuję za uwagę. Proszę o subskrypcję kanału, o łapkę w górę i do zobaczenia już niedługo przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!